Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii Call of Juarez Więzy Krwi. Moi drodzy, na początku chciałem was serdecznie przeprosić za to, że się jednak nie pojawiły te dwa odcinki w poprzednim tygodniu, ale po pierwsze, w środę był Pixelbox, także tak czy siak pojawiłby się jeden odcinek i to w niedzielę, ale niestety z powodów prywatnych, osobistych ten odcinek się nie pojawił, także przepraszam jeszcze raz, ale myślę, że w tym tygodniu to nadrobimy i oprócz tego odcinka, który teraz oglądacie, pojawi się jeszcze jeden, ale nic nie obiecuję, zobaczymy, jak to wyjdzie, a teraz już zaczynamy grę i pędzimy do domu, ponieważ tak powiedział nasz brat. Halo. Pędzimy. Dobra. Chyba mam ja prowadzić w takim razie. Gdzie on jest? Jest. Słuchajcie, Red Dead Redemption na peceta. Dokładnie tak. O, widzę, że są już jankesi, już na nas czekają, kurde, już czekają. Co? Czy on zabił mi konia? Nie gadajcie. O nie, słuchajcie. Zaczynam to jeszcze raz, bo nie pozwolę na to, żeby zabili mi konia. Okej, słuchajcie. Jestem z powrotem. Mam nadzieję, że teraz nie zabiją mi mojego tutaj konika. Dobra. Chodź, koniu.
Thanks, brother.
Od razu mi się przypomina Misterix i odcinek z koniem. Kto pamięta, tego pozdrawiam. Okej, może ten koń lepiej niech tutaj zostanie, bo nie wiem, co się dzieje tam. I ogólnie pisaliście mi w komentarzach, to znaczy jedna osoba napisała, żebym się nie męczył i żebym używał po prostu tego, jak to się nazywa? Tego trybu koncentracji. I tak też będę robić, słuchajcie. Także pozdrawiam tego, kto to napisał. Dzięki za radę. I pisaliście też, żebym czytał napisy, ponieważ na przykład omijam sporo rzeczy, czy coś takiego. Ale słuchajcie, naprawdę, jak się skupiam na rozgrywce, to ciężko jest mi się skupić na napisach. Więc z tym bywa naprawdę różnie. Okej. Wybijamy, słuchajcie, każdego. Po prostu każdego w pień. Są osłony, także o tyle dobrze. A jankesi to nie są jacyś nie wiadomo jak groźni przeciwnicy. Także o tyle dobrze. Pędzimy, pędzimy, słuchajcie, rozwalamy kolejnych Jankesów. Tutaj mamy następnego. Chociaż w sumie nie będę mówił, że następny i następny, ponieważ jest ich tutaj naprawdę dużo. Szybko przeładowujemy. Tutaj ucieka. Dokąd tak uciekasz, Jankesie? Okej, jeszcze jeden. Kurde, ale ten to już zwiewa. Dobra, chyba się udało.
Więc biegnijmy już do rezydencji. I to jest chyba dom
The roof's all shot to hell.
naszych braci, tak? Dokładnie tak. Co tu się stało? No jak widzicie, są jakieś dymy. Jakaś zadymka. Hehe. Dobra. Tutaj mamy kolejnych. Kurczę, ile ich jest. Nie no, powiem wam, że teraz chyba w ruch musi iść tutaj nasz ten. Jak on się nazywa? Nasz tryb koncentracji. No i sprawdził się, jak widać, także o tyle dobrze. Wow, na dachu. Okej, tutaj jeden. Tutaj kolejny. Gdzie ten koń? Chociaż w sumie dobrze, niech on tam zostanie, żeby nie zginął. Kurde, ile ich tutaj jest? Chyba że to nadal ci sami. Chociaż wątpię. Dobra. Czy to wszyscy?
Doors before they kill us here!
Okej, bracie, pędzę do drzwi w takim razie.
Together on three.
Ale jest zamknięte. Okej, na 3.
Now.
Nie było raz, dwa, trzy. O co chodzi, słuchajcie? Pyk. Pyk, pyk. Kurczę, trochę nie trafiłem. Trochę to zlamiłem, ale dobra. W każdym razie, tak czy siak się udało.
Assholes are starting to piss me off.
I pędzimy na górę. Czego szczelosz? Tu następny. Chyba nie trafiłem, ale mam brata, który zawsze mi pomoże. Słuchajcie, myślę, że za chwilkę komentarz integracyjny.
Shit!
Kurczę, skupiłem się na rozgrywce. Nie przeczytałem komentarza.
Go to the front balcony. We'll catch them in the crossfire.
Dobra, także ja mam iść na balkon.
We just want to take them and go.
No to pędzimy.
No one else needs to die here today.
Czekajcie, to jest tutaj, dobra.
You can go to hell.
Użyj lassa, by wejść na balkon.
Well, come on then. Come and get it.
Okej, gdzie jest lasso? Halo, dobra, jest lasso. Teraz mam się tutaj dostać, okej. Kręcimy, kręcimy i rzucamy, pięknie. Okej.
You coming? Come on. Let's see what you got.
No i jesteśmy. Szybka zmiana broni, moi drodzy. Podchodzimy.
You coming?
No i dobra, teraz chyba wjeżdżamy. Tak jest, słuchajcie, z buta wjeżdżamy, idealnie. Pięknie, słuchajcie, to jest siła kooperacji.
Ma? Is she gone?
She died during the night, Ray.
She didn't deserve this.
I bolted the door, but they broke it down. I tried to protect her, but...
You did your best.
We can't stay here, Ray. Let's head for the harbor, see if we can find some transportation.
What are you doing here, Thomas? Why'd you two come back? Did you desert? Thomas?
No niestety, słuchajcie, smutne wydarzenia.
We didn't desert our family. And in this world, that's all that matters.
Matka naszych braci umarła. Ale teraz panowie na pewno pomszczą jej śmierć, także nie zostawiamy ani jednego żywego Jankesa, słuchajcie.
Will, take cover!
Nigdy w życiu. Za to, co zrobili, zginą. Po prostu wszyscy zginą. Słuchajcie, komentarz integracyjny, tak jak wspominałem przed chwilą. I na czym on będzie polegać? Czekajcie, zaraz znowu zginę. Lepiej uważać. A komentarz integracyjny, słuchajcie, będzie dotyczyć właśnie domu. Napiszcie koniecznie w komentarzu,
We gotta sink that sumbitch before it reaches shore.
w jakim domu mieszkacie. Czy jest to blok, czy jest to domek jednorodzinny. Okej, zginąłem. Także zaraz to sobie powtórzymy. A wy piszcie koniecznie komentarze i zobaczymy, w jakim domu mieszkacie. Jeżeli o mnie chodzi, to ja mieszkam w domu jednorodzinnym.
Thomas?
No i cóż, i to tyle.
Why'd you two come back?
Dobra, słuchajcie, lecimy do łodzi. Teraz już skupiam się na grze.
Thomas?
Chociaż tak czy siak niestety pop filter trochę mi przeszkadza w tych napisach.
We didn't desert our family. And in this world, that's all that matters.
Ale dobra, damy sobie radę. Okej, jest jeden, jest kolejny. Ostrożnie, ostrożnie. Kurczę, bracie, nie przeszkadzaj mi, proszę cię. Dobra, dajemy radę. Tutaj następny, pięknie.
We gotta sink that sumbitch before it reaches shore.
Dobra, zniszcz za pomocą działa parowiec i powstrzymaj posiłki. Dobra. Mamy zniszczyć parowiec. No spoko. Także używamy i niszczymy.
Cover me.
Krótka piłka. Okej, lecimy szybko tutaj, słuchajcie. Wiem, że to nie jest armatka, ale może damy radę. No dobra. Ja zajmę się tą armatką lepiej. Szybko, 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 słuchajcie. Wow, chyba się udało. Ale widzę już Jankesów. Już lecą. Wszyscy w wodzie. No to teraz, słuchajcie, tryb koncentracji i niszczymy każdego, nie? Dobra, tyle ile mi się udało, tyle załatwiłem.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. To znaczy ja uciekam. Chowam się szybko za kamieniem. I tutaj będzie lepiej po prostu. Muszę jak najszybciej naładować, słuchajcie, tryb koncentracji, żeby było łatwiej grać. Dobra. Nie wiem, czy słyszeliście, ale to Messenger. Ktoś tam się już dobija. Spokojnie, chwilunia. Ja tu nagrywam, kurde. Ojejciu, jak nie trafiłem. Ale to był fail. Dobra. Chyba się udało. Tak jest. No i fajnie. Co teraz?
We should bury Ma.
We can't stay here for too long. You hear me, Ray? Ray?
We'll rebuild it. After the war, we'll come back here, and this'll be our home again.
Wierzę w was, chłopaki. Kilka godzin później.
Looks like we're late to the party.
All clear, sir.
Goddamn macaws. Look at all these dead bluebellies. Hell, we might have to give 'em medals for this. Right after we string 'em up.
I take this as a personal affront, an insult to everything I stand for as a Southerner and a gentleman. They violated a direct order. They deserted their unit because of men like them not doing their duty. Atlanta burned. Whether it's tomorrow or 5 years from tomorrow, those arrogant sons of bitches will hang.
To ja im pomogłem, a teraz chcą mnie zabić? Czy ja dobrze to rozumiem? No fucking way, ja się nie poddam. Ukończyliśmy tym samym rozdział drugi i to są chyba rozdziały, nie akty. Muszę dokładnie to, słuchajcie, ogarnąć, żeby nie pomylić się. Ale ukończyliśmy ten poziom, także to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało, odpowiadajcie na komentarz integracyjny i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który najprawdopodobniej jeszcze w tym tygodniu. Cześć!